Dzień dobry, cześć. Kto widział film na temat ustawienia sprzęgła w przerzutce, to wie, że zabrakło mi klucza dynamometrycznego, który działałby w lewo. I wiecie co? Jakoś tak się złożyło, że YouTube zaczął mi pokazywać od metra filmów na temat kluczy dynamometrycznych. Czy to przypadek? Nie sądzę. Oczywiście chyba nie muszę mówić, jak to się skończyło. Dzisiaj pokażę Wam klucz, którego używam od mniej więcej 2 tygodni i powiem, co mi się w nim podoba, co średnio, a co w ogóle bym zmienił. Zapraszam do materiału. Na pewno podoba mi się jego rozmiar. Ten klucz jest na tyle mały, że spokojnie zapakowałem go w kieszonkę, żeby nagrać ten film w miejscu nieco ciekawszym i nieco lepiej oświetlonym niż warsztat. Natomiast na pewno nie podoba mi się jego cena, bo zapłaciłem 430 zł na Amazonie i w zasadzie należy to traktować jako super, hiper promocję, porównując do cen w polskich sklepach czy chociażby na Allegro, gdzie ten klucz potrafi kosztować nawet 600 zł, co już jest jakimś kompletnym wariactwem. Dotychczas używałem takiego klasycznego, klikającego klucza dynamometrycznego z zakresem od 2 do 24 Nm. Przy czym ten klucz był troszeczkę za duży do śrub, z którymi najczęściej mamy do czynienia w rowerze. Jak widzicie, różnica rozmiarów i wagi jest dość znaczna, przy czym nie zrozumcie mnie źle, takiego klucza jak najbardziej można używać do roweru i jeszcze dodatkowo on jest stosunkowo tani, a już w szczególności tanie są chińskie klucze na Allegro po niecałe 100 zł, natomiast po prostu nie jest to zbyt wygodne rozwiązanie. Z tym niewielkim rozmiarem tego klucza jest związana pewna niedogodność. Otóż, żeby uzyskać prawidłowy moment dokręcania, trzeba go łapać tak jak ja w tej chwili, czyli na samym końcu. Tak zaleca producent, no i jest to zgodne z ogólną wiedzą na temat kluczy dynamometrycznych, która mówi, że punkt przyłożenia siły ma znaczenie. Natomiast sprawdziłem to i łapiąc go intuicyjnie w ten sposób, nie ma problemu. Natomiast no, jeżeli już bym go złapał o tak, to zobaczcie, śruba już była dokręcona, a teraz idzie dalej. Pokażę Wam to jeszcze raz. Klucz jest w tej chwili ustawiony na 3 Nm. Łapię za koniec i dokręcam. A teraz łapię bliżej głowicy i zobaczcie, co się dzieje. Dokręcam dalej, pomimo tego, że wcześniej klucz już klikał. Regulacja tego klucza jest, że tak powiem, klasyczna, mianowicie ustawienia momentu dokręcania dokonujemy przez obracanie ruchomej części klucza na samym końcu. Natomiast odczytujemy w tej szczelinie, patrząc na skalę, która już jest dość ciekawa, bo z jednej strony klucza mamy numery parzyste, natomiast z drugiej strony klucza mamy numery nieparzyste. Brakuje niestety skali na ruchomej części klucza, co powoduje, że ustawienie momentu dokręcania z dokładnością do powiedzmy te pół newtonometra będzie w zasadzie niemożliwe.
No cóż, uważam, że za te pieniądze mogliby się postarać trochę bardziej. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to musicie mi niejako wierzyć na słowo, natomiast moim zdaniem jest bardzo dobrze i wydaje mi się, że będzie mi ten klucz służył przez długie lata. Nie ma tu żadnych plastikowych elementów, co w miarę oczywiste, natomiast większość jest wykonana z aluminium, co powoduje, że oprócz tego, że ten klucz jest mały, to jest jeszcze dodatkowo bardzo lekki. Podoba mi się to, że fajnie klika i dość głośno, co nie zawsze się zdarza. No i oczywiście, że działa zarówno w lewo, jak i w prawo. Chociaż szczerze mówiąc, to nie wiem, czy gdziekolwiek poza ustawianiem sprzęgła w przerzutce przyda mi się lewostronny klucz dynamometryczny przy robotach w rowerze. Na plus zaliczyłbym również to, że jest do niego komplet bitów, w tym trzy takie fajne, przedłużane. Etui też jest całkiem spoko. Zazwyczaj klucze dynamometryczne są sprzedawane w plastikowych pudełkach, natomiast tutaj mamy takie miękkie etui z jakiejś ekoskóry. Pewnie zadecydował o tym księgowy, ale przez przypadek wyszło tak, że dość łatwo jest to spakować w bagaż na wakacje czy wrzucić w torbę podsiodłową na dłuższy wyjazd. Problemem jest to, że żaden producent kluczy dynamometrycznych, i ten nie jest absolutnie żadnym wyjątkiem, nie zaleca odkręcania takimi kluczami. Także do tego etui musicie sobie dołożyć chociażby coś takiego, żeby oprócz możliwości dokręcenia mieć również możliwość odkręcenia. A ja kupiłem ten klucz tylko i wyłącznie dlatego, żeby zrobić o nim film. Wcale nie dlatego, że mi się zajebiście podobał. Trzymajcie się, cześć.